Szklane historie Marty Wojciechowskiej można oglądać w Centrum Dziedzictwa Szkła w Krośnie. Wystawa to nowoczesne i wyjątkowe spojrzenie na możliwości szklanej materii.
Ja myślę, że nie będzie osoby, zresztą obserwujemy ludzi przechodzących ulicą Blich i ta wystawa nikogo nie zostawia obojętnym. To po prostu nie sposób jest ją nie zauważyć, pominąć. Myślę, że ile ludzi, tyle będzie wrażeń z tej wystawy.
Wystawa składa się z pięciu instalacji: Niepamięć, Banie, Czarne, Kałuże i Muchołapka. Szklane formy tworzą w przestrzeni wystawienniczej odrębne, a jednak korespondujące ze sobą sfery. Powstały dzięki stypendium twórczemu ministra kultury i dziedzictwa narodowego, jakie artystka otrzymała w 2020 roku.
Zajęłam się w ogóle historią rozwoju szklarstwa na terenach Podkarpacia, ale też Małopolski. Ze względu na to, że no, od 20 lat mieszkam właśnie w tych rejonach i tak naprawdę poczułam taką potrzebę doedukowania się w ten sposób. Najbardziej mnie zainteresowały początki rozwoju szklarstwa, nie te rzeczy, które są oczywiste, jakoś łatwiejsze do poznania, tylko postawiłam sobie takie wyzwanie. To jest instalacja Niepamięć, bardzo znacząca, tak naprawdę symbolem tej pamięci, niepamięci są te szklane supełki, nanizane w taki nieregularny, asymetryczny sposób, żeby zobrazować tą nieliniowość i tą nieregularność rozwoju szklarstwa. Moim zamysłem było jakieś tam symboliczne pokazanie tych leśnych hut, które pojawiały się i znikały, zmieniały bardzo często lokalizację.
Marta Wojciechowska jest absolwentką Wydziału Ceramiki i Szkła Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu.
Za każdym razem, kiedy myślę, że już widziałam wszystko, co Marta może zrobić, to Marta właśnie robi taki numer i robi takie rzeczy, które mnie po prostu, a przywykłam do szkła i do działań Marty, oszałamiają. Więc za każdym razem inna, wyjątkowo twórcza, o fantastycznej wyobraźni, niespożytej energii.
Wystawa będzie prezentowana do końca marca 2022 roku.